Jest z nami pani Jolanta Haron, przewodnicząca Związku Zawodowego Celnicy.pl. Kłaniam się nisko, pani przewodnicząca.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Panu.
Spotykamy się, pani przewodnicząca, z panią dlatego, że dzisiaj państwo protestowali przed Ministerstwem Finansów i tak dla widza z boku, dla przedsiębiorcy czy podatnika, to się może wydawać, że pracownik Krajowej Administracji Skarbowej, czy też jak bardziej poprawnie funkcjonariusz KAS, no to musi być z definicji osoba zamożna, która ma dobre warunki pracy, wszak dokonuje czynności, które związane są z ogromnymi pieniędzmi, które trafiają do budżetu państwa. Tymczasem dzisiaj z tych rzeczy, które państwo mówili, czy też wykrzykiwali wręcz przed resortem finansów, wygląda, że jest zgoła inaczej.
No nie do końca tak. Nie ma takiego sformułowania w ustawie jak funkcjonariusze KAS. Są funkcjonariusze służby celno-skarbowej i są pracownicy Korpusu Służby Cywilnej.
Mhm.
Funkcjonariuszy Służby Celno-Skarbowej jest w całym kraju, w 17 izbach, 11 600 osób. Pozostałe, ponad 56 tysięcy, to są pracownicy Korpusu Służby Cywilnej. I na dzisiejsza pikieta i nasze zgromadzenie było spowodowane brakiem konstruktywnych rozmów ze strony rządu, czyli Ministerstwa Finansów. Wysłaliśmy od zeszłego roku, od lipca, 12 pism z prośbą o spotkanie. No niestety nie było, jeżeli się chce prowadzić dialog i rozmowy, no muszą być dwie strony, to nie może być jedna strona, bo wtedy jest monolog. Głównie chodzi o brak o to, żeby nie było dyskryminacji służby celno-skarbowej w stosunku do pozostałych służb, które podlegają pod Ministerstwo Sprawiedliwości, pod MSWiA, które mają w tej chwili już podpisane porozumienia ze swoimi ministrami i będą mieć i uchwały modernizacyjne, i w przypadku funkcjonariuszy służby, tak jakby służby celno-skarbowej, świadczenia mieszkaniowe.
Mhm.
No niestety my jako jedyna służba odpowiedzialna za bezpieczeństwo, zadania, jakie realizujemy, to wynikają z zakazów i ograniczeń w obrocie towarowym z zagranicą, ustanowionych w szczególności ze względu na ochronę życia ludzi, zdrowia zwierząt, ochrony roślin, środowiska, bezpieczeństwa publicznego.
Jasne. Pani Jolanto, czyli tutaj chodzi bardziej o to, że tak jak policjanci dostali na przykład specjalne porozumienie, które dotyczy dodatków mieszkaniowych, a minister sprawiedliwości się dogadał tam z przedstawicielami związków zawodowych służby więziennej, to państwo w ogóle zostali gdzieś w ogóle w tyle, bo minister finansów z państwem o rzeczach, które są przy innych służbach, Nie rozmawia, a państwo też mają taką sytuację, że właśnie też jest potrzeba takiej realokacji w ogóle pracownika KAS, czy kwestia w ogóle taka, jak jest podobnie właśnie w tych służbach mundurowo-więziennych?
Tak, tak, tak. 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 Tak, w przypadku funkcjonariuszy, funkcjonariusz może być w trybie jak polecenia służbowego przeniesiony na okres 6 miesięcy w danym roku, ale również może ze względu na potrzeby służby przeniesiony być na przykład na granicę, bo wymaga tego potrzeba. I po prostu my czujemy się dyskryminowani jako formacja mundurowa, bo ze wszystkich służb mundurowych my się zgadzamy jak najbardziej, bo odbyły się w ministerstwie 3 spotkania, ale one były w ogóle niekonstruktywne.
Mhm.
Nie może być sytuacji takiej, że słyszymy informację, że w rankingu służb nasza służba nie jest popularna.
Mhm.
Na pierwszym miejscu jest Straż Pożarna. Wiadomo, że na całym świecie tak jest, że Straż Pożarna ona służy, pomaga, natomiast my oprócz tego, że dbamy o bezpieczeństwo, my jesteśmy jedyną formacją mundurową, która przynosi wpływy do budżetu. 1/3 wpływu do budżetu państwa generuje to służba celna. Mało tego, 75% pobranych przez polskich funkcjonariuszy służby celno-skarbowej ceł zasila budżet Unii Europejskiej. Także my w tym łańcuchu bezpieczeństwa wszystkich służb, które są, jesteśmy jeszcze dodatkowo formacją fiskalną.
Mhm. Pani Jolanto, i teraz proszę mi powiedzieć, czy ta sytuacja, jak ona się nie zmieni, czyli te rozmowy nie pójdą w takim duchu takiego dialogu, to ona może rzeczywiście skutkować tym, że wpływy do budżetu tam z różnych źródeł, także tych celnych, one będą rzeczywiście zagrożone?
To znaczy mamy nadzieję, ponieważ w dniu dzisiejszym zostały złożone 2 petycje do pana ministra finansów z czerwoną kartką <laughs> za brak konstruktywnych rozmów i analogiczna petycja została złożona do pana premiera. Też z czerwoną kartką, <laughs> tak? No niestety tak wyszło. Nie ma tej. Mamy nadzieję i mamy taką deklarację ze strony szefa Krajowej Administracji Skarbowej, pana Marcina Łobody, że na początku czerwca rozpoczną się rozmowy i oczywiście mamy nadzieję, że te rozmowy zakończą się podpisaniem porozumienia, żebyśmy mogli dalej zacząć pracę zarówno nad dopisaniem nam do tych świadczeń mieszkaniowych, które mają analogiczne inne służby, jak również bardzo jest nam potrzebna uchwała modernizacyjna, która w przypadku pracowników, no niestety bardzo mało zarabiają pracownicy.
I to jest też potrzebne. Potrzebne są środki na sprzęt, na doposażenie, na sprzęt do kontroli, na broń, którą my mamy, także na całą infrastrukturę informatyczną, bo my jesteśmy służbą, która ma największe uprawnienia. My współpracujemy ze służbami zagranicznymi, także z Interpolem, bo ochrona zabytków chociażby.
Mhm.
Także dla nas jest to wszystko bardzo ważne.
Pani Jolanto, a może rzeczywiście, no rozumiem, może jakby, przepraszam, że to pytanie zadam, ale czy za tymi państwa problemami nie kryje się także to, że po prostu tacy przedsiębiorcy czy podatnicy nierzetelni nie będą w ogóle ścigani w związku z tym, no bo po prostu nie ma odpowiednich narzędzi do tego?
Tak? To znaczy, no, będą ścigani, my nie możemy odmówić wykonywania swoich obowiązków, bo to by zagrażało całkowicie bezpieczeństwu kraju i Unii Europejskiej. My jesteśmy formacją, która jest odpowiedzialna i tak jak w dniu dzisiejszym na zgromadzeniu nie było funkcjonariuszy wszystkich. Wszyscy ci, którzy przyjechali, to była wąska grupa, która na własnych urlopach wypoczynkowych przyjechała. Natomiast koledzy, no wiadomo, że zdziesiątkowane były przejścia graniczne i drogowe, lotnicze i morskie, ale w pełni wszystkie obowiązki zostały wypełnione. Bezpieczeństwo kraju i obywateli absolutnie nie było zagrożone naszym zgromadzeniem.
Jasne, jasne.
My po prostu w ten sposób wyraziliśmy tylko brak zainteresowania i ignorowanie nas we wszystkich spotkaniach, znaczy spotkaniach, trzech.
Pani Jolanto, i my w takim razie lepiej rozumiemy teraz sytuację. Jolanta Haron, przewodnicząca Związku Zawodowego Celnicy.pl nam to wyjaśniła. Do tematu, proszę Państwa, będziemy wracać.